Dzień dobry, z tej strony radca prawny Bartkonika, Stowarzyszenie Obywatelskiej Pomocy Prawnej. Dzisiaj mamy okazję porozmawiać z radcą prawnym, doktorem nauk prawnych Dawidem Danilukiem na temat planowanych zmian w ustawie o nieodpłatnej pomocy prawnej. Także dzień dobry, witamy Cię, dziękujemy za to, że zgodziłeś się przyjąć zaproszenie na spotkanie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Bardzo mi miło.
I może zaczniemy
Kolejny.
od pierwszego takiego ogólnego pytania. Co właściwie w tej ustawie ma się zmienić i jaki jest przede wszystkim cel tych wprowadzanych zmian? Jakbyś mógł tak ogólnie powiedzieć o najważniejszych założeniach i o tym, dlaczego w ogóle ustawodawca planuje wprowadzić jakiekolwiek zmiany.
To jest bardzo dobre pytanie. Już kiedyś rozmawialiśmy nad nowelizacją ustawy, było to w 2023 roku. No ale tamten projekt ustawy przepadł, zmienił się rząd i zmieniła się koncepcja, chociaż może nie do końca. Teraz mamy do czynienia z tak zwaną małą nowelizacją, bo ustawodawca przymierza się do kompleksowego zreformowania systemu nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. To na razie ma być taka mała nowelizacja i ona obejmuje stosunkowo niewiele kwestii, bo tak naprawdę sprowadza się do dwóch, trzech w zasadzie dla beneficjentów najważniejsze są te dwie kwestie. Pierwsze, z których jedna to są porady zdalne, czyli możliwość prowadzenia porad za pośrednictwem środków komunikowania się na odległość. No a druga to jest likwidacja oświadczeń, że dana osoba nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej, bo pamiętajmy, że jak przychodzi klient do punktu, to osoba, która udziela pomocy prawnej, czy też świadczy nieodpłatne poradnictwo obywatelskie, przedkłada jej oświadczenie, które ona tam wpisuje imię i nazwisko, adres zamieszkania, numer PESEL, składa podpis pod oświadczeniem, że nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej, a te oświadczenia mają być teraz, przepis regulujący wymóg przedkładania oświadczeń, składania oświadczeń ma być uchylony.
Mhm. No dobrze, to może zatrzymajmy się przy tym punkcie pierwszym, czyli tych poradach zdalnych. Czy ten projekt ustawy przewiduje, w jaki sposób by to miało funkcjonować? Czy to powiaty byłyby zobligowane do tego, żeby organizować te porady zdalne? Czy to wszystko zależałoby od konkretnego powiatu? Bo pamiętamy, że w okresie pandemii część tych punktów funkcjonowała zdalnie i do czasu zmiany tej ustawy niektóre starostwa były zainteresowane tym, żeby te porady zdalne świadczyć jak najdłużej. Niektóre zaś dość szybko z tych porad zdalnych zrezygnowały. Czy ta ustawa jakoś reguluje tą kwestię, czy to będzie po prostu taki fakultatywna możliwość funkcjonowania punktu, czy jakoś reguluje to w inny sposób?
Kwestia porady zdalnej będzie leżała po stronie beneficjenta, czyli ktoś, umawiając się na poradę, będzie mógł wybrać, czy chce otrzymać poradę w punkcie, poradę stacjonarną, czy też chce otrzymać poradę zdalną. Więc tutaj powiaty no, nie będą miały pola manewru, no, prawnicy też nie, ponieważ będą zobligowani udzielać tych porad zdalnie. Wejdzie ustawa i od jakiegoś tam momentu, od dnia wejścia w życie, to zależy, jak to ustawodawca zaplanuje, będzie będzie można udzielać porad zdalnych. Jak to będzie zorganizowane, to jest inna kwestia, bo wtedy pamiętamy, w pandemii wszyscy chwycili za swoje telefony komórkowe, czy też za swoje, wykorzystywali swoje prywatne skrzynki mailowe, czy też w jakiś inny sposób kontaktowali się z beneficjentami, no i udzielano tych porad. No, wydaje się, że teraz to powinno być bardziej przemyślane, no bo tak naprawdę prawnicy czy doradcy no, nie powinni korzystać ze swojego prywatnego sprzętu, tylko powinno być to w jakiś sposób zapewnione. Statystyk nie znam, ale strzelam, że co najmniej w połowie punktów, jak nie w większości, telefonów tam nie ma. Jest podłączenie do sieci, bo tego wymaga rozporządzenie, ale telefonów tam raczej nie ma. Więc jak to do końca będzie zorganizowane, nie wiadomo. Było dużo czasu, żeby się do tego przygotować. Ten pomysł tej nowelizacji był już przedkładany wcześniej. A jak będzie w praktyce? Zobaczymy.
Mhm. Wspominałeś też o likwidacji oświadczeń. Czy to oznacza, że ustawa też zmienia krąg osób uprawnionych, czy nadal osobą uprawnioną do skorzystania z tej pomocy będzie ktoś, osoba, której nie stać na poniesienie kosztów odpłatnej pomocy prawnej, ale wtedy pytanie, w jaki sposób to będzie weryfikowane? Czy wówczas prawnik będzie miał prawo do tego, żeby odmówić udzielenia takiej porady, jeżeli jakby w trakcie określania stanu faktycznego okaże się, że jednak no, nie mamy do czynienia z osobą, która kwalifikuje się jako osoba uprawniona?
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ przepis, zgodnie z którym nieodpłatna pomoc prawna i nieodpłatne poradnictwo obywatelskie przysługuje osobie, która nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej, będzie jak najbardziej utrzymany. Tylko teraz jest, tylko tak naprawdę, jeżeli zlikwidujemy oświadczenia i nie będzie żadnego już progu dochodowego ustanowionego, znaczy teraz też nie ma, prawda, no bo jest to subiektywna ocena, czy kogoś nie stać na nieodpłatną pomoc prawną. I tutaj ministerstwo, projektodawcy wskazują, że te oświadczenia stanowią pewną barierę psychologiczną, ponieważ ktoś, kogo nie stać na tą nieodpłatną pomoc, to może nie chcieć tego oświadczenia składać, no i chociaż mu przysługuje ta porada, ta pomoc prawna, no to on z niej nie skorzysta, bo musi składać oświadczenie. No ale to też działa w inną stronę, w drugą stronę. No, są przecież ludzie, którzy do punktów przychodzą, których stać na odpłatną pomoc prawną i tak naprawdę mogliby zapłacić za poradę w kancelarii radcy prawnego czy w kancelarii adwokata. No ale jest taka możliwość, to przychodzą na nieodpłatną pomoc prawną i składają oświadczenia, że ich nie stać na odpłatną pomoc prawną, ale niektórzy nie przychodzą, no bo właśnie są to oświadczenia, będą musieli oświadczyć, że ich nie stać na odpłatną pomoc prawną, a teraz już ta bariera zniknie i pewnie już nawet nikt nie będzie wiedział, że jest taki przepis w ustawie, zgodnie z którym mogą z tej pomocy korzystać tylko osoby, których nie stać na odpłatną pomoc prawną. A bo przecież takie było ratio legis tej ustawy, żeby właśnie korzystały z tej pomocy osoby ubogie. I tutaj mam takie wrażenie, że w ministerstwie zależy przede wszystkim na tym, żeby poprawić statystyki w tych punktach. I przy uchyleniu tych oświadczeń i zostawieniu tego przepisu, o którym wspomniałem, on tak naprawdę będzie martwy.
No tak.
I chyba o tym nikt nie pomyślał, tworząc tę nowelizację.
Okej. No dobrze, a tak mówimy o tych zmianach, czy wiadomo już, kiedy te zmiany wejdą w życie, bo tak jak wspomniałeś na początku rozmowy, podobną rozmowę przeprowadziliśmy równo rok temu, a mija rok i nic się w tym zakresie nie zmieniło. Czy ten projekt, no jest już jakiś planowany termin wejścia w życie tych nowych przepisów, czy to również jest zagadka?
No, termin ukończenia prac, czyli termin, kiedy Rada Ministrów zatwierdzi ten projekt, to jest czwarty kwartał 2024 roku, czyli już za kilka tygodni powinien ten projekt być zaakceptowany.
Teoretycznie. No bo pamiętamy, to, że Rada Ministrów przyjmie ten projekt, no to jest jedno, prawda? No ale jeszcze trzeba go skierować do Sejmu, on musi przejść pierwsze czytanie, drugie czytanie, trzecie czytanie, potem jeszcze Senat może dokonywać poprawek, na końcu składa podpis prezydent. Więc no, taki realny termin wejścia w życie to jest, myślę, patrząc optymistycznie, połowa 2025 roku. Więc to jest dosyć odległy czas. I tak naprawdę te zmiany, które są planowane, no one za dużo w tym systemie nie zmienią. Tak jak mówiłem, poprawią statystyki, więcej osób będzie z tej pomocy korzystało. Tylko pytanie, czy to są te osoby, które rzeczywiście powinny korzystać z tej pomocy. Bo tak jak mówiłem, ratio legis było takie, że z pomocy korzystają osoby ubogie, tylko że ostatnio ukazał się raport NIK-u, w którym przebadano chyba około 20 powiatów. No i tak wyszło, że w niektórych powiatach koszt jednej porady wynosi kilka tysięcy złotych, bo tych porad jest mało. No, są też takie, gdzie tam, ja też badałem ostatnio województwo lubuskie i tam wszystkie powiaty w tym województwie. No i tak rzeczywiście, no, koszt porady wahał się od tam, nie wiem, 100 czy 200 złotych do nawet do kilku tysięcy złotych. Więc ta nowelizacja ma chyba na celu to, żeby się przede wszystkim więcej tych porad było. Tylko że w tych punktach, w których jest mało porad, to nadal ich będzie mało, a w tych punktach, gdzie jest bardzo dużo porad, no to będzie ich trochę więcej. No, tak naprawdę to nie jest, nie na tym powinna polegać reforma tego systemu. To są takie półśrodki i moim zdaniem nie do końca przemyślane. No, idea jest dobra porad zdalnych, oczywiście, ale to wszystkie elementy muszą się ze sobą łączyć i powinny być zapewnione odpowiednie warunki do tego.
Tak.
No też na przykład kwestia cyberbezpieczeństwa chociażby, o której się dużo mówi, bo ten projekt jest teraz na etapie konsultacji publicznych, też organizacje pozarządowe zgłaszają swoje uwagi. No i właśnie jedna organizacja słusznie zauważyła, no bo jak mieliśmy okres pandemii, no to wszyscy chwycili za telefony, tak ze swoje tam prywatne skrzynki mailowe, udzielali porad, no ale tak naprawdę to jest program rządowy, więc powinny być te dane w jakiś sposób zabezpieczone, no bo jeżeli ktoś prowadzi tą swoją kancelarię, no to ma tam maila gdzie chce, no i to on decyduje, w jaki sposób się tam będzie z klientami komunikował. Natomiast to jest rządowy program i to trochę chyba inaczej powinno działać, no bo porada zdalna to może być i na WhatsAppie, i przez Messengera, i powiedzmy prawnik nie ma WhatsAppa, a ktoś chce poradę na WhatsAppie i wtedy prawnik musi instalować WhatsAppa, no to jest taki trochę, generalnie pomysł jest dobry, no ale jest kwestia, jak to zostanie wykonane.
Zorganizowane technicznie.
Tak.
No dobrze, to dziękujemy bardzo. No zobaczymy, być może się okaże, że w przyszłym roku o tej porze znowu będziemy się spotykać i rozmawiać o planowanych zmianach. Może do tego czasu jednak coś w tym zakresie się zmieni. Nie jest ważne tylko to, żeby się zmieniło, ważne, żeby się zmieniło i to funkcjonowało w sposób prawidłowy i tak jak wspominałeś, zgodnie z ideą wprowadzenia w ogóle tego systemu nieodpłatnej pomocy prawnej, bo to nie sztuka, żeby korzystali z niej wszyscy, tylko żeby korzystały z niej faktycznie osoby, które są do tego uprawnione. Także dziękuję Ci bardzo za to dzisiejsze spotkanie, że poświęciłeś swój czas i życzę Ci miłego wieczoru.
Dziękuję również wzajemnie. Wszystkiego dobrego.